Siemaneczko, dzisiaj zrobimy unboxing dwóch paczek kart Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Ja otworzę paczkę z Van Persiem, Lamem i Drogbą, a brat otworzy z Tevezem, Iniestą i jeszcze z jednym piłkarzem, którego nie znam. Tutaj on otworzy, ja teraz... Tak fajnie widziałem w internecie, o, rozsuwali niektórzy. O, proszę. Tak, ja już tutaj moje karty daję na bok. I teraz brat. O, to jest, to jest nasza powtórka. I w ostatniej paczce też się bratu on trafił. O, to jest nowa. Goalstopper Petr Cech. Bardzo dobra karta, bardzo się z niej cieszę. Tutaj Modric, to jest powtórka. I tutaj chyba wszystkie prócz tego piłkarza i Petra Czecha to nie powtórki, więc postawię je tu. A teraz jeszcze otworzę to, co mi się trafiło. Czyli to jest powtórka. Mandzukic. O, to dobrze. Lopez, bardzo fajnie się cieszę z tego piłkarza. Joe Hart. Też go nie mam. Tutaj jeszcze Tevez. Yy, nie Tevez, tylko przepraszam, yy, Karim Benzema. O, oj, upadło. No i ostatni to Diez Martinez Impact yy, z Napoli. No i dziękuję za oglądanie. Będzie więcej filmików, bo będzie więcej paczek. Siemanko, cześć.